Drogie dzieci, drodzy rodzice, bardzo serdecznie witamy na pierwszym Międzynarodowym Tygodniu Czytania Dzieciom w czeskim i polskim Cieszynie. A witają Was Ewa Farna,
Maciej Orłoś!
Powitajmy więc naszych gości z zagranicy.
Witamy serdecznie hosty z Litwy, Slovenska, Slovinska, Ukrajiny, Holandska a USA.
Cała Polska
Czyta dzieciom!
Dobrze.
Dla naszego kraju jest to inauguracja 10. tygodnia czytania dzieciom. Mając tylko jeden plakat i jedną reklamę, zaczynaliśmy kampanię czytania. Dzisiaj w Polsce 6400 liderów i koordynatorów namawia wszystkich do czytania. Chcemy się podzielić tymi naszymi doświadczeniami z Europą. Dostaliśmy z Europy pismo od pani komisarz Andruli Vassiliou, która odpowiada za edukację, kulturę i wielojęzyczność, która przesyła wszystkim serdeczne pozdrowienia i cieszy się, że za chwilę podpiszemy proklamację programu Cała Europa czyta dzieciom. All of Europe reads to kids.
Takže česky, celé Česko.
Celé Česko čte dětem slaví tento měsíc páté výročí svého založení, a proto je to pro nás výjimečná příležitost podepsat společně s Cała Polska czyta dzieciom prohlášení Celá Evropa čte dětem.
Poproszę teraz pana Edwarda Chudzika, pana dyrektora, o odczytanie pisma od ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Bardzo proszę.
Jestem przekonany, że proklamacja programu Cała Europa czyta dzieciom, którego celem jest propagowanie głośnego czytania dzieciom w krajach europejskich, stanie się polskim wkładem w rozwój czytelnictwa już nie tylko w skali polskiej, lecz także europejskiej.
Pan profesor Jerzy Buzek, przewodniczący Parlamentu Europejskiego. Posłuchajmy, co powiedział w związku z dzisiejszą uroczystością.
Niezwykle cieszy mnie, że to właśnie z Cieszyna, z polsko-czeskiego pogranicza, z którego pochodzę, dajecie dziś Europie jasny sygnał. Czytając najmłodszym, inwestujemy w ich przyszłość, a także w przyszłość własną i całej Unii. Drodzy przyjaciele, czytajmy dzieciom codziennie. Jestem przekonany, że jeśli już w dzieciństwie pokochają przygodę z książką, ich dorosłe życie będzie bogatsze i bardziej kolorowe. A tego przecież wszyscy dzieciom życzymy. Wszystkiego dobrego.
Lokomotywa!
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa, już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze
palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza i stali, pełno ludzi w każdym wagonie,
i a w jednym krowy,
a w drugim konie.
Jaromir Nohavica!
Ahoj! Ahoj! Jak tak mečel, vykašlal pak rudé tričko, čím stopnul vlak. Na, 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 na. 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 Super, díky!
Proklamacja programu Cała Europa czyta dzieciom. My, niżej podpisani uczestnicy pierwszego Międzynarodowego Tygodnia Czytania Dzieciom, zwracamy się do wszystkich osób, organizacji pozarządowych oraz instytucji odpowiedzialnych za wychowanie i edukację młodego pokolenia w Europie o wprowadzenie i wspieranie programów służących promocji codziennego głośnego czytania dzieciom i młodzieży 20 minut dziennie, codziennie.
5, 4,
3, 2, 1, 0. I balony wylatują. Niech lecą. Niech dolecą wszędzie tam, gdzie nie dotarła jeszcze idea.
Who's gonna wake them? Who's gonna rescue? You wanna help? Start reading fast. They are waiting and missing your touch. Don't wanna breathe in any more dust. All of Europe reads to kids. When it's raining or it's sunny. All of Europe reads to kids. 'Cause Europe is mommy. And emotions with the letters. Imagination suddenly flares. All of Europe reads to kids. 'Cause Europe truly cares. Wide open In open books.
Elated pages are glowing with bliss. Oh,
when bedtime stories are read by Daddy, it's something children
don't wanna miss.
Who's gonna wake them? Who's gonna rescue? You wanna help? Start reading fast. They are waiting and missing your touch. Don't wanna breathe in any more dust. All of Europe reads to kids when it's rainy or sunny. All of Europe reads to kids. 'Cause Europe is mommy. Blend emotions with the letters. Imagination suddenly flares. All of Europe reads to kids. All of Europe reads to kids. When it's rainy or sunny. All of Europe reads to kids. 'Cause Europe is mommy. Mommy, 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 mommy.
Ja nazywam się Katarzyna Stoparczyk i mam wielką radość z tego powodu, że mogę Państwa powitać w tym wyjątkowym miejscu. Bo
Proszę Państwa, ja mam niespodziankę, o której nie wie pani Irena i chyba nikt nie wie. Decyzją pani minister edukacji Katarzyny Hall mam przyjemność wręczyć i odznaczyć panią Irenę Koźmińską odznaczeniem medalu Komisji Edukacji Narodowej.
Chcę powiedzieć, że ten medal nie jest tylko dla mnie. On jest dla wszystkich, którzy są zaangażowani w kampanię czytania. Że ci wszyscy cudowni liderzy i koordynatorzy, te wszystkie czytające szkoły zasługują na ten wspólny medal.
A teraz po tych zacnych słowach chciałam serdecznie zaprosić Państwa do wysłuchania koncertu. Przed Państwem już za chwilę Robert Janowski.
Znam szyk złoconych sal, gdzie wielka gra orkiestra. Znam też nie jeden bal i skromność znam małych estrad. Ktoś chciał, bym mógł wam grać i brać wam czas. Czy nadaremnie dziś chcę wam szczęście dać, które jest we mnie. Dobro i zło, tysiące dróg, sam nie wiem kto, diabeł czy Bóg, kto sprawił to, że żyć się chce, gdy dla was gram, los śmieje się, nie jestem sam, gdy śpiewam wam, szczęście jest we mnie.
All of Europe reads the kids. When it's rainy or sunny. All of Europe reads the kids. 'Cause Europe is mommy. And emotions with the letters. Imagination suddenly flares. All of Europe reads the kids. All of Europe reads the kids. When it's rainy or sunny. All of Europe reads the kids. 'Cause Europe is mommy, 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 mommy.